Witajcie. Dziennik pokładowy. Praca na farmie w Danii. Odcinek 144. Sezon trzeci. Wiozę teraz rzepak do skupu, bo jeszcze Magnum mój nie jest naprawiony. Czekamy na dyszę. I nie będziemy dzisiaj kosić rzepaku, tylko przenosimy się na inne pole, na żyto, bo rzepak ma 9% wilgotności, nawet 9,5% i musimy zejść do 7 i przeskakujemy na żyto. I może po południu będę miał Magnuma mojego gotowego i wyruszamy w orkę dwudniową. Lecimy z rzepakiem do skupu. Taką halę bym chciał mieć na wszystkie moje maszyny. Ja miałbym gdzie trzymać Fergusona 590 na turbinie. Tu nasze drogi się rozchodzą. Henning leci w lewo, ja lecę w prawo i spotkamy się nad morzem. Na farmie nad morzem. Henning przełącza na trzeci bieg. Henning przełącza na wyższy bieg z terminala. Nie ręcznie, mechanicznie, tylko przez terminal, przez komputer. Otwieram tylną klapę i kipruję. 17 ton i 250 kilo. Jeszcze mogłem wrzucić 750 kilo do dopuszczalnego ładunku.
Lecimy teraz na pole pod żyto. Ładnie sypie. Ładnie sypie. 8 ton na pewno. Bo leci z rury i leci. 8 ton jak nic.
Silmon. Christian, do you want to sell this tire basket?
2 million.
2 million?
Yeah. It's
A new one costs 2 million.
<laughs>
But this one is better than new, yeah?
Yeah.
3 case machines. So Christian, I go plowing now?
Yeah.
How many hectares?
2 million.
What about those fields? You will harrow them?
You will have them.
With cock
Yeah. And it makes 310.
Straight here?
Yeah. Don't you think?
Do you have fuel? I will need about 600 meters. You think you will do the job?
Maybe.
We do one field and then we see what happens.
Yeah.
If not, then we put on the plow and do the real job.
Yeah. Yeah.
Okay, I go, Christian, now.
Perfect.
And kører nu for helvede.
Bye bye.
I będziemy wozić je do naszego silosu. Silosu, który sam się załącza, sam odbiera i ładuje do 1000-tonowego silosu. Cały układ redlerów i przenośników. Jak będzie czas, to wam to pokażę wszystko. Ale będzie naprawdę zajęty dzień. Nic nie pokoszone. Wszystko jest do skoszenia.
Cofamy do pitu.
Hallo Marcin.
Hi Martin. Po 15 latach Magnum się popsuł. Myśleliśmy, że to dysza na piątym cylindrze, ale to jest coś innego tutaj. I Magnum pojedzie chyba na serwis. Nie wiemy na razie, co będzie dalej. Na razie idę ładować trawę do kontenerów.